Cześć, witajcie na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z denkiem kosmetycznym. Tak, yy, dość dużo mam pustych opakowań po zużytych przeze mnie kosmetykach. Mało tego, myślę, że yy, zrobimy sobie dwie, jak nie nawet trzy części z, den- z denkiem, ponieważ no, mam na tyle dużo tych opakowań pustych, że myślę, że ciężko by mi było wszystko właśnie tutaj w jednym filmiku zawrzeć. Poza tym filmik byłby za długi i wtedy dość, myślę, przytłaczający, co nie miałoby w ogóle sensu. I żeby nie przedłużać, to może od razu y, zacznę. I teraz tak, na początek mam tutaj y, dwa kosmetyki zużyte przeze mnie z firmy Neogen. Y, moim zdaniem genialne. Jeśli ktoś z Was zastanawia się nad zakupem tego albo tego, albo aktualnie potrzebuje wody micelarnej, ja mam tutaj zużytą, z prawdziwymi, słuchajcie, kwiatami. Poważnie, tutaj mamy kwiaty nagietka, rumianku, niezwykle delikatna woda micelarna. Producent tutaj mówi, że nie wymaga ona spłukiwania. Fajnie uspokaja skórę, szczególnie wiecie, to jest przydatna cecha w momencie zmywania makijażu. Nie ma ściągnięcia żadnego. Także jak ktoś szuka tego typu kosmetyku o subtelnym, ale ładnym zapachu, to ja serdecznie Wam polecam. Woda micelarna Neogen przeze mnie zużyta, jak, jak również yy, z zieloną herbatą yy, pianka. Ja pianek używam tylko i wyłącznie rano i dla mnie ona fakty, yy, faktycznie, fantastycznie oczyszczała buzię po nocy. Ona ma też prawdziwe płatki zielonej herbaty. Fajne, dwa godne, poważnie polecenia przeze mnie tutaj kosmetyki do twarzy. Następną rzeczą mam również genialny płyn, żel. To już obojętne pod prysznicem, fantastyczny. I gdyby nie ta cena, to ja na pewno miałabym nowe opakowanie w użyciu, a tak muszę się niestety wstrzymać.
To jest o zapachu przepięknym, takim grejpfrutowym. Fan, fajny płyn do kąpieli z Kiehl's. Mega wydajny. Można szukać gdzieś na promocji, nie wiem, w Douglasie albo u nich na stronie. Wiem, że przy zakupach oni dodają też jakieś próbki. Także no, polecam poszukać, upolować, może w ogóle za połowę ceny się gdzieś uda. Genialny płyn do kąpieli. On powoduje, że wiecie, nie dość, że tutaj jesteśmy pod prysznicem, mamy chwilę dla siebie, to dzięki fajnemu kosmetykowi, obojętnie czy to balsam, czy to żel pod prysznic, można się dodatkowo odprężyć przez jakąś chwilę i to właśnie to nam daje. Ja polecam. Tutaj na razie widzę, że mam ustawione <laughs> kosmetyki pod prysznic. Tutaj zużyty przeze mnie, to już któraś butelka, bo też jest fajny o zapachu migdał z L'Occitane. Olejek, on po kontakcie z wodą fajną przybiera konsystencję, ładny ma zapach, jest wydajny i też, no też Wam polecam, no tak, bo to jest fajny taki olejek, żel pod prysznic. Jak jesteśmy przy olejkach pod prysznic, to tutaj mam zużytą piankę z Ritualsa, zapach dobrze mi znany, czerwona pomarańcza, drzewo cedrowe, fajny taki rześki, radosny zapach, ale mocny, mocny, intensywne pianki z Ritualsa cechują się tym, że zapachy są mocno wyczuwalne. Fajnie, tutaj wydajna pianka, ładnie tą buzię, nie buzię, ciało myje pod prysznic. Tutaj mam odżywkę do włosów, Ahalo Butter Conditioner, odżywka wygładzająca z olejkami. Ładnie włosy po użyciu tej odżywki wyglądają, są takie lekko lejące, wygład-, wygładzone, nie puszą się aż tak. Ja serdecznie tą odżywkę polecam. No i tu jest, o, mamy w końcu kosmetyk, którego nie udało mi się zużyć do końca, ponieważ mi się nie spodobał. To jest z L'Occitane olejek odbudowujący. O. Tak on się prezentuje w opakowaniu. Ja miałam pięćdziesiąt mililitrów, butelka dość taka pokaźna. Tak on wygląda. Yy, I teraz tak, jak nakładałam ten olejek na, mm, na moje wilgotne bądź lekko suche włosy, to on w ogóle się do nich nie przyczepiał, nie wchłaniał, pozostawał na nich. Włosy były tłuste, śliskie, mokre, brzydko wyglądały. Później chciałam dodawać ten olejek do różnych maseczek, odżywek do włosów. Już myślałam, że będzie dobrze, ale ciężko było w ogóle to spłukać z włosów. Także odpuściłam, podarowałam sobie, nie będę się z tym dłużej męczyć. Mi to y, totalnie y, nie przypadło. Także idzie do kosza.
Tutaj mam żel pod prysznic. Lubię te żele kupiony jakiś czas temu. Kwiat Tiare La Petite Marseillaise w Rossmannie. Fajna, duża butelka, fajna cena, piękny zapach. Często kupuję właśnie różne żele w Rossmannie i akurat teraz zużyłam ten. I polecam. Krem pod oczy z Kiehl'sa z awokado. Lubię, kupuję. Jak mi się kończy, to za jakiś czas kupuję znowu. Pod makijażem fajnie on się sprawdza. Tu mam korektor z Diora w kolorze zero i pół N. Fajny dla skóry dojrzałej, ale jakiejś suchej, normalnej. Fajny odcień dla mnie zero i pół N. Dior Forever, tak? Co tu piszę? Skin Correct. Ładnie nie, pod okiem wyglądał, nie wysuszał, nic się nie działo. Tutaj mam puder z Hourglass Diffusion Light. Fajny, wykończeniowy puder. Taki lekko żółtawy odcień, ale na twarzy w ogóle go nie było widać. Ładnie tą buzię zmiękczał, wygładzał. Subtelny taki efekt. Ja lubię te pudry z tej firmy. I tutaj też fajny krem, yy, chciałam powiedzieć pod oczy, nie. Nie pod oczy, do twarzy, z Korresa, konsystencji takiej budyniowej, gęstej. Ładnie pod makijażem wyglądał, dość przyjemny zapach, tu już jest pusto. Ja mam tutaj z serii Black Pine. Zaraz Wam pokażę. O. Tak wygląda słoiczek. I lecimy dalej. Patrzę, którą mamy minutę, bo też nie chciałabym, żeby ten filmik był jakiś, wiecie, za długi. I tutaj sięgnęłam, o, coś mi się wylało. Genialny, genialny peeling z Ziai. I to jest olej, olejowy peeling do ciała z kruszonymi muszlami. To tak pięknie pachnie, o ile się lubi takie zapachy, bo to jest zapach y, piasku, słońca, morza. Y, fantastycznie y, oczyszczał, peelingował nam skórę i też wygładzał ją. Myślę, że dzięki zawartości tych y, olejów w tym produkcie na pewno kupię sobie ponownie. Cena też jest genialna, jak na y, tak dobrze jakościowy y, peeling do ciała. Y, lecimy dalej. Tutaj mam z Diora zero i pół N, czyli w tym samym odcieniu co korektor pod oczy, podkład Skin Glow. Wcale nie jest taki glow, jak myślałam na początku kupując ten podkład. Świetnie mi się sprawdził na buzi, nie dawał efektu maski, ani wiecie, nie wiem, mm, jakichś suchości. Fajny, utrzymywał się cały dzień. Wystarczyło go tylko przypudrować i tyle. Tutaj mam płyn micelarny, nowy już mam w użyciu kolejny. Lubię te płyny, jeden z fajniejszych płynów micelar-, micelarnych do zmywania tuszu do rzęs. Nie szczypie, nie podrażnia oczy, oczu, jak najbardziej go mogę polecić. No jeszcze kilka kosmetyków mam. Tutaj są fantastyczne, z, kupione w drogerii D M. Tak, tu jest nawet, pokażę Wam kartonik taki niebieski, ze szpatułką płatki pod oczy. Robiły to, co mają robić, nie zsuwały się, także wiecie, po nałożeniu takich płatków pod oczy można przejść do wykonywania kolejnych czynności. Tutaj jest szpatułeczka. Solidne opakowanie. Chyba standardowo mają tutaj trzydzieści pojedynczych płatków, czyli na trzydzieści, sześćdziesiąt pojedynczych płatków, czyli na cały miesiąc używania starczy spokojnie. I tutaj co tu mam? Genialny, genialny, ja na pewno kupię sobie ponownie żel pod prysznic z Korresa Lilak. Słuchajcie, to jest tak autentyczny zapach bzu. Ja pamiętam, że jak ja go używałam, to pachniała cała łazienka. Mimo że to jest tylko żel pod prysznic, mało tego, ciało po użyciu tego kosmetyku, po wyjściu spod prysznicu, dalej miało ten zapach. Może już nie tak mocny jak w momencie używania go, ale był, nie znikał. Przepiękny zapach, przepiękny. Nie wiem, czy ja mogę coś jeszcze na ten temat powiedzieć, ale polecam Wam, żeby chociaż sobie sprawdzić, bo ja lubię, lubię strasznie ten żel pod prysznic. O, tak on się prezentuje. I lecimy dalej. No i tak, jeśli mowa o zapachach, no to tutaj też genialny zapach. Ja mam jeszcze dwa mydła do dłoni w użyciu z Oriflame, natomiast ten jest najlepszy. Najlepszy. Nie spodziewałam się. Natomiast yy, samo działanie mydła jest dość przeciętne. Przeciętne mydło, nawet bym powiedziała, że lekko może wysuszał te dłonie, ale zapach genialny. Milk and Honey, zapach takiego jaśminu. Fantastyczny. Mhm. Tak się prezentuje opakowanie yy, zużytego mydła przeze mnie. I tutaj jesteśmy już yy, no, na końcówce. Jeszcze kilka kosmetyków. Genialna maska yy, do zniszczonych włosów z Davinessa. Yy, genialna. Niewielka ilość wystarczyła, żeby pokryć włosy. Natomiast <laughs> fajnie się przyczepiała do tych włosów. Włosy tą maseczkę aż piły. Polecam. Jak będzie gdzieś okazja, ja sobie na pewno kupię ją ponownie, czy na jakiejś promocji maska z olejami z Davinessa.
Tutaj, tutaj mam z Essential Cleansing Oil The Skin House. Tak. To taki hydrofilowy olejek do twarzy. Niesamowicie delikatny, ale także skuteczny do zmywania makijażu wieczorem. Jak ktoś poszukuje tego typu kosmetyku, to niech się przyjrzy temu, bo faktycznie fajnie zmywa makijaż, a przy tym jest yy, delikatny. I jesteśmy już coraz bliżej na końcówce. Tutaj mam krem z L'Occitane, rozświetlający krem do twarzy, lekki. Jedyne, co mi przeszkadzało, bo pod makijażem fajnie on się y, zachowywał, nic się nie działo. Słoiczek wygląda też przepięknie, natomiast zapach był y, jak dla mnie za mocny. I konsystencja, no nie, tak nie przypadła mi zbytnio do gustu, była ona dość taka rzadka. Także no ja go nie kupię ponownie. Myślę, że L'Occitane ma lepsze kremy do twarzy niż ten, ale zużyłam, przetestowałam. Na szczęście pod makijażem się nic nie działo, nie było żadnych, wiecie, jakichś tam niespodzianek, dlatego może być. Tutaj mam z kolei genialny krem do twarzy z Kiehl'sa. Ja w ogóle miałam kiedyś cały kalendarz adwentowy z tymi kosmetykami i uważam, że ten jaki krem pod oczy, czy właśnie ten płyn do kąpieli, to takie moje top trzy kosmetyki z marki Kiehl's. Ten krem też miał taką rzadką konsystencję, ale jakoś bardziej przypadł mi do gustu niż L'Occitane. Fantastycznie mi się go używało w tej porze jesienno-zimowej pod makijażem. Skóra była zaopiekowana, nawilżona. Myślę, że do niego na pewno powrócę. I już przedostatni kosmetyk to będzie tutaj jedwab do włosów z Joanny, do włosów wygładzający, kupiony w Rossmannie w genialnej cenie. Myślę, że jeszcze był na promocji. Fantastyczny. Na końcówki włosów nałożyć sobie taki jedwab i włosy po nim się pięknie rozczesują, nie puszą. No, mm, nie ma yy, w ogóle chyba żadnych wad yy, ten produkt. I ostatnią rzeczą to jest puder z szybki z Sisleya. On był w kolorze Irise. To też taki wykańczający puder z drobinkami, ale pięknie to wyglądało na twarzy. Tak, one były widoczne, ale w taki fajny, elegancki sposób. Yy, tutaj był też puszek dodany. O, myślę, że dla skóry dojrzałej albo suchej jak najbardziej yy, godny polecenia. Dobrze, to jest pierwsza część zużytych pustych opakowań przeze mnie. Będzie jeszcze yy, yy, kolejna część, jak nie dwie. A na ten moment ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, a my widzimy się w kolejnym. Cześć!